Proszę.
Witam bardzo serdecznie. sto sześćdziesiąt jeden November Tango zero sześćdziesiąt dziewięć, operator Agnieszka. Przed chwilą rozmawiałeś z moim synem, ale on jest na innej bazie. Ja jestem w centrum miasta Stargardu Szczecińskiego.
No nie wiem, czy ty jesteś tutaj. Pozdrowienia dla ciebie, nie słyszę ciebie. E, no opuściło się to tutaj. E, bardzo słabo, ta dolatujesz, e, no nie mogę ciebie zrozumieć, bardzo jest mi przykro nie odebrać ciebie. Także pozdrowienia dla twojej stacji. I e, jak tutaj słyszałaś, e, e, mój mail, e, powiedz, e, napisz tam do mnie e, i ja ci odpowiem tutaj z tej strony, także no nie ma problemu, potwierdzę ci ten kontakt. Proszę, koleżanko.
E, moje imię Agnieszka, Alfa Golf, November India, Echo, Sierra Zulu, Kilo Alfa. Kolego z Wenezueli? Wenezuela, Wenezuela? Kacper?
Grzegorz, Grzegorz, Wenezuela.
No ja słyszę Grzegorz i Roger Viv. No nie słyszę dobrze, bardzo słabo to idzie, proszę.
Wcześniejsza osoba, która nadawała, jeszcze raz Kacper z tej strony, to była Agnieszka November Tango zero sześć dziewięć, tak samo ze Stargardu Szczecińskiego i to jest moja mama. Już ci mówię ewentualne dane. Agnieszka November Tango zero sześć dziewięć, Agnieszka ze Stargardu, to, to jest moja mama, a z tej strony November Tango zero dwadzieścia cztery, Wenezuela, proszę.
Okej, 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 no słyszałem Agnieszka, November Tango zero pięćdziesiąt dziewięć, no fajnie. Pozdrowienia dla tej stacji, yy, czy mnie tam słyszy, także no, no nie mogę odebrać i tutaj bardzo słabo to leci. Także no jeszcze raz pozdrowionka, dużo buziaków i ja jestem tutaj na podsłuchu.
Dzięki, dzięki za pozdrowienia, wszystkiego dobrego i bardzo
Bardzo proszę o potwierdzenie kartkę z Wenezueli do Stargardu. Ja odeślę swoje Q S L. Bardzo proszę o kartkę. Kacper poda moje namiary.
Dobra, widzisz tam na mój mail, no teraz ciebie usłyszałem i ja ci potwierdzę kontakt, no ja myślę, że będę miał gdzieś dwieście stacji. <laughs> To będę musiał usiąść troszeczkę na tym komputerze i wyśleć, wyśleć tak wszystkim, yy, dla wszystkich yy, stacji te potwierdzenia, także pozdrawiam. zero pięćdziesiąt dziewięć i no nie przejmuj się, yy, ja wyślę yy, tą kartę, kartę pozdrowienia, potwierdzenie kontaktu, no. Potwierdzenie kontaktu wyślę do ciebie, także no nie przejmuj się. I yy, czekaj, czekaj na, na ten mail ode mnie, proszę.
Dziękuję ślicznie. Grzegorzu, czekałam na tą łączność od y, niedzieli, bo w niedzielę wołałam ciebie z auta. Niestety mi się nie udało. Dzisiaj nadaję z radia Jakson dwa, prezydent, antena Sirtel pięć ósmych i mam tylko dwadzieścia whisky. Wszystkiego dobrego, czekam na kontakt e-mail do Kacpra i czekam na kartkę. Odeślę piękną stargardzką Q S L. Wszystkiego dobrego, siedem trzy i osiem osiem.
Dziękuję, Lukas, usłyszałem, usłyszałem wszystkiego dobrego. I no bardzo słabo to idzie, e, bardzo dużo faluje, także no, no nie mogę, no nie mogę odebrać ciebie. E, no jakbym miał tutaj antenę kierunkową, myślę, że żeby lepiej to leciało. Także no pozdrawiam, po, pozdrawiam tutaj ciebie i ja jestem tutaj na podsłuchu. Także na razie i do następnego usłyszenia.
Mobil November Tango zero sześć trzy, operator Cezary. Mobil November Tango zero sześć trzy, November Tango do Wenezueli. Mobil November Tango zero sześć trzy, Mobil November Tango zero sześć trzy.
Mobil.
Jest okej. Kolejne połączenie, ty, tym, tym razem masz kolego z Mobila. November Tango zero sześć trzy z, z Mobila, z centrum Stargardu, centrum Stargardu z Mobila. Proszę bardzo, Wenezuela.
E, zaraz, czekaj, jeszcze raz, jeszcze raz, e, byłeś troszeczkę, no nie na częstotliwości, także teraz ciebie poszukałem tutaj. E, co usłyszałem? Mobil, tak? E, nadaje z samochodu.
Tak, dokładnie nadaje z samochodu. Stargard Szczeciński nadaje z samochodu. Moje imię jest Cezary, moje imię Cezary. Jestem synem Agnie, jestem y, mężem Agnieszki, mężem Agnieszki, Agnieszki, a Kacper to mój syn, Kacper to mój syn. November Tango zero sześć trzy nadaje z mobila Stargard Szczeciński Centrum. Proszę bardzo.
Nie słyszę ciebie, nie mogę usłyszeć, także no bardzo przykro.
Ja, ja za chwilę przekażę.
Bardzo dobrze, była bardzo dobra łączność i no, no, no teraz bardzo opuściło się.
U mnie pływa.
Także no pozdrowienia jeszcze raz dla ciebie, ja jestem tutaj. Jest dziesiąta pięćdziesiąt pięć, także no nie ma problemu. Ja myślę, że gdzieś na dwie godziny będzie jeszcze ten sygnał tutaj, także ta propagacja, także no nie ma problemu, spróbujemy jeszcze raz, proszę.
Zaraz go zrobię. No teraz poszło bardzo mocno, przekazuję bardzo szybko. November Tango zero sześć trzy, jestem mężem Agnieszki, a Kacper to mój syn. Nadaję w tej chwili z mobila, z mobila centrum Stargardu. Stargardu. Jak doleciało, to mi miło, jak nie, to ci Kacper przekaże. Proszę bardzo, Wenezuela.
No nie mogę ciebie usłyszeć, no, tylko słyszałem, jak to doleciało. E, no, no nie mogę, nie mogę odebrać. Także na razie ja jestem tutaj na podsłuchu. No i zobaczymy, czy to się polepszy. Także damy tutaj e, możliwość innych stacji, e, żeby mogły krzyczeć. Także pozdrowienka dla ciebie e, i zobaczymy, czy się polepszy.
Cześć, cześć.
Także ja jestem na podsłuchu.
Grzegorzu, to jest Mobil z November Tango zero sześć trzy, operator Cezary, który nadaje ze Stargardu Szczecińskiego z samego centrum. Jeszcze raz powtarzam, Mobil November Tango zero sześć trzy, operator Cezary. I to jest y, dokładnie mój tata, Agnieszka to była moja mama i tak to wszystko wygląda. Cała rodzina, która robi D X-y. Y, Grzegorz, proszę do ciebie.
Doleciało, doleciało. zero sześć trzy, zero sześć trzy, November Tango zero sześć trzy. No to
Poproszę tylko Q S L-ka.
także, no fajnie. E, z samochodu, bo tutaj usłyszałem, no nie wiem, czy jest, e, e, jak to się nazywa, jaj, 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 dla mnie się. No nie wiem, czy jest e, na jakimś e, parkingu, czy się ta, e, no, no nie, jest mi ciężko mówić po polsku, przepraszam. No również troszeczkę tutaj ciężko przypomnieć sobie niektóre słowa, także no, e, no nie ma problemu, no fajnie, że z tego samochodu doleciało to tutaj do mnie zero sześć trzy, także pozdrowionka. E, jak mam tam mój mail, e, napisz do mnie, ja cię tutaj potwierdzę. No i bardzo zadowolony jestem, że tyle stacji mam tutaj e, w kraju. I pamiętajcie, zawsze jak jest propagacja na Amerykę Południową, krzyczcie, ja zawsze jestem tutaj. No, jak będę żywy, no. <laughs> Jak będę żywy, zawsze będę tutaj.
Nie martw się, wszystko będzie dobrze. Jeszcze raz powtarzam, ja jestem cały czas Kacper, November Tango zero dwadzieścia cztery, a że mam antenę kierunkową, to mogę przekazać yy, ty, to, tobie ty, tych, co nie dolatują. Mam na myśli Agnieszkę, czyli November Tango zero sześć dziewięć, zero sześć dziewięć i Cezarego z Mobila November Tango zero sześć trzy, a nasz łączny znak naszej całej trójcy to jest November Tango jeden jeden jeden. To jest taki rodzinny nasz znak dla naszych trzech, jak wszyscy jedziemy razem. Tak to się wszystko na-, nazywa, także mówię, nie przedłużam, wyślę potwierdzenie e-mailem, yy, także do następnego usłyszenia. Jakby co, to jeszcze może później się odezwę. Do następnego usłyszenia, siedemdziesiąt trzy, pozdrawiam, November Tango zero dwadzieścia cztery, operator Kacper, Stargard Szczeciński.
Okej, pozdrowienka, zero dwadzieścia cztery, pozdrowionka, ja tutaj jestem na podsłuchu. Także, tak mówię, zawsze jestem tutaj jak propagacja, zawsze jestem na radio. I do następnego usłyszenia, zero dwadzieścia cztery i pozdrowienka na sześć trzy i sześć dziewięć. Także ja jestem na podsłuchu.